Zaczynamy. Proszę Państwa, chciałem dzisiaj wrócić do y, książki, która jest bardzo dobra y, i chyba nie do końca zrozumiana, y, bo pochodzi z takiego obszaru y, kwestii odległych od naszych spraw, ale odległych pozornie, więc ja będę o niej od czasu do czasu przypominał. Chodzi o zaginionego króla Anglii, Gabriela Roneya, yy, która opowiada o losach synów króla Anglii Edmunda Żelaznobokiego. Ja, proszę Państwa, zanim przypomnę jeszcze, co tam jest w środku w tej książce, chciałem zwrócić uwagę na okładkę, którą projektowała pani Irena Czusz z Krakowa, znakomitą zupełnie okładkę, świetną, utrzymaną w klimacie epoki. No, bardzo mi się ta okładka podoba. Jedna z lepszych naszych okładek. Proszę Państwa, dlaczego ja do tej książki wracam? Dlatego, że jak sobie wchodzę na Facebook, to ciągle mi się wyświetlają tam fragmenty w serialu Wikingowie albo fragmenty jakichś innych serialów, seriali, przepraszam, opowiadających o dziewiątym, dziesiątym i kawałku jedenastego wieku na północnych, których akcja rozgrywa się na północnych wybrzeżach Europy. Im dalej te produkcje oddalone są w czasie od tej matrycy, czyli serialu Wikingowie, tym gorzej, bo to już wszystko zaczyna przypominać przygody Poldka Wanatowicza i Dudusia Fąferskiego w serialu Podróż za jeden uśmiech, dobrze nam wszystkim znanym, z, znanego takiego serialu, który wszyscy oglądaliśmy, wyprodukowany on został w latach sześćdziesiątych, czyli to jest coraz bardziej infantylne, ale ci Wikingowie, jak wiemy, cieszyli się wielką popularnością. Ja tego nie obejrzałem z premedytacją. Proszę Państwa, dlatego że to jest jakaś germańska mitomania podniesiona dzisiaj do rangi prawdy objawionej. Dewastatorzy życia kulturalnego, cywilizacji i w ogóle wszystkiego, nie ustępujący w niczym oddziałom mongolskim pustoszącym Europę, podnoszeni są do rangi bohaterów. A to niby z jakiej racji? Wszystko w tych historiach jest przekłamane, wszystko jest oszukane, tragiczne losy ich ofiar są całkowicie zmarginalizowane albo pokazane w świetle takim, a dobrze im tak. I ludzie się tym ekscytują. Poza tym, no, a historyczność tych narracji jest po prostu żenująca. Żenująca. Ja o tym już mówiłem, ale jeszcze powtórzę. Raz jeden włączyłem sobie fragment serialu Wikingowie. Bohaterem jest Ragnar, jak pamiętacie, król Danii.
I mamy taką scenę. Jest jakiś pomost w zatoce, w Jellinge zapewne, gdzie mieści się główna baza Ragnara. Na pomoście stoi Ragnar, już łysy, a obok w oddaleniu pewnym Floki. I żegnają się ze sobą, bo Ragnar wypływa na swoją ostatnią wyprawę. I Floki mówi, kocham cię <laughs> do Ragnara, a Ragnar mówi, kocham cię. I to jest, proszę Państwa, w tym momencie wyłączyłem, to był mój ostatni kontakt z serialem Wikingowie i nie chcę mieć y, y, tych kontaktów więcej. Po prostu więcej, dlatego że uważam, że to jest robienie ludziom wody z mózgu i y, no, odwracanie ich uwagi w kierunku mało istotnym. Ja tylko chciałem przypomnieć jeszcze taką anegdotę, którą też zawsze opowiadam, że zosta- zostało nam jedno przedstawienie Ragnara i jego synów. Pochodzi ono z początku piętnastego wieku, więc traktowane jest jako skrajnie niewiarygodne, dlatego że kto, któż w piętnastym wieku mógł mieć jakieś pojęcie o tym, co się działo w dziesiątym wieku? Przecież ludzie mieli amnezję, nie, <laughs> nie było archiwów, tak? No ale no, ten sposób lekceważenia jest dobijający, tak? Bo dziewiętnastowieczna niemiecka nauka i późniejsze jej redakcje to jest prawda objawiona, a piętnastowieczny iluminator wyobrażający sobie Ragnara z synami, cóż on mógł wiedzieć? No i kogo widzimy na tym, na, na tej ilustracji, proszę Państwa? Na jakichś trzech Żydów w turbanach, tak? To, to tak wygląda. Że ta, tam widzimy jakichś trzech przedstawicieli domów bankowych z Bliskiego Wschodu, którzy omawiają jakieś niecierpiące zwłoki kwestie. A do tego mamy jakieś bóstwo asyryjskie z rogami jelenia, któremu najwyraźniej obecni na ilustracji oddają hołd. No to ja teraz, żeby pozostać w klimacie średniowiecznym, przypomnę Państwu inny serial, który wszyscy oglądaliśmy z szeroko otwartymi ustami. Był to serial emitowany w latach osiemdziesiątych, serial pod tytułem Robin Hood, do którego muzykę skomponował zespół Clannad, taką celtycką muzykę. I tam była postać takiego leśnego ducha. Robin Hooda grała, grał taki pan, taki chłopak, który był potem gwiazdą M T V, a potem go zastąpił syn Seana Connery, a najważniejszą postacią taką mityczną, mitologiczną był Hern Myśliwy, czyli dziwny duch z głową jelenia i porożem, który objawiał się Robin Hoodowi w jakichś ważnych momentach, kiedy trzeba było podjąć istotne decyzje. No i on wyglądał, ten Hern Myśliwy, dokładnie jak to asyryjskie bóstwo, do którego modlą się wspomniani trzej Żydzi widoczni na ilustracji podpisanej Ragnar i jego synowie.
Ja nie wiem, czy to nie jest za bardzo skomplikowane, co ja tu mówię. Być może powierzchowne, no ale nawet powierzchowne spostrzeżenia warto odnotować, proszę Państwa. No co też niniejszym czynię. Odnotowuję. O czym jest ta książka? O dewastacji chrześcijańskiego królestwa przez bardzo brutalnych pogan. Tak bym to ujął najbardziej syntetycznie. Proszę Państwa, my jako ludzie wychowani w duchu i kulturze, w duchu chrześcijańskim i kulturze europejskiej nie możemy oddawać hołdów wyłącznie sile. A do tego sprowadzają się wszystkie produkcje filmowo, książkowo, internetowo, publicystyczne, jakimi jesteśmy karmieni. Nie możemy oddawać hołdów sile. A to wyłącznie czynimy. No więc ta książka jest po to, żeby zawrócić nas z tej drogi. Autor, czyli Gabriel Ronay, opisał tutaj w sposób zupełnie wstrząsający to, jak wyglądała polityka Duńczyków w Anglii, bo ona się niczym nie różniła od polityki Niemców w Generalnej Guberni w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Ona się niczym nie różniła od polityki okupantów niemieckich na terenach wschodnich, na Ukrainie, na Białorusi i niczym się nie różniła od polityki okupantów sowieckich na tych samych terenach. Po prostu niczym. Więc, proszę Państwa, jeżeli ktoś zamierza oddawać hołd sile i wyłącznie sile, no to po prostu stawia się po tej drugiej stronie, po której my nie stoimy. To jest jasne. Żeby zrozumieć, jak istotne jest, istotne jest postawienie taka, ta, w ten sposób kwestii, trzeba przeczytać tę książkę. Proszę Państwa, my się lubimy szczycić tym, że Kanut Wielki był wnukiem Piastów, co wcale nie jest takie pewne, więc moim zdaniem powinniśmy się powstrzymać od tego. Powstrzymać się, bo ta genealogia jest łatwa do zakwestionowania, a Kanut Wielki był po prostu morskim bandytą, który wymuszał haracze. Więc dobrze by było, byśmy swoje polityczne, polityczne sympatie jakoś zweryfikowali. Bo tak jak mówię, optowanie tylko za siłą i wskazywanie na tym, że siła, na to, że siła jest najważniejsza, nie zaprowadzi nas daleko, bo żeby to się sprawdziło, samemu trzeba być silnym i samemu trzeba być bardzo bezwzględnym. Żeby być bardzo bez, bezwzględnym, proszę Państwa, trzeba być bardzo zdeprawowanym. Ludzie, którzy nie są zdeprawowani, nie są bezwzględni. No więc jak sobie przeczytacie Państwo opisy tego, co tutaj, opisy zachowania Duńczyków w Anglii, kiedy wyspa została zajęta przez Wikingów króla Kanuta, no to zrozumiecie, o czym mówię.
Obłęd jest efektem deprawacji i siły. Więc jeszcze raz, nie możemy podążać w tym kierunku. Dlatego ta książka jest istotna i ona też pokazuje, że Pan Bóg potrafi ocalić sługi swoje i myśl i wola Jego no, są nie, nieodgarnione. Jest to książka smutna, dlatego że synowie króla Edmunda przedostali się na Ruś Kijowską, a potem na Węgry. Tam zostali ocaleni, ale ich los i tak został przypieczętowany. Możemy się zastanawiać, czy czasem nie popełnili jakiegoś błędu po drodze, czy nie, bo to jest wyraźnie zasugerowane, że stanęli jednak w pewnym momencie po niewłaściwej stronie i czy czasem to nie wpłynęło na ich zgubę i na to, że sytuacja w Królestwie Anglii, no dla Europy kluczowym, rozwinęła się i potoczyła w innym zupełnie kierunku. Być może mniej, może bardziej dramatycznym i być może te losy Anglii dalej nie zostały rozstrzygnięte, bo jak sobie przeczytamy tę książkę, zauważymy, że no dynamika polityczna jest nieodłączną cechą historii tego królestwa. Po prostu zupełnie szalona dynamika i że to wszystko się nie skończyło, że to dalej trwa, że obecna Anglia i Wielka Brytania to jest kolejny etap, kolejny etap e, historii, która zmienia się w sposób nie dość, że błyskawiczny, to jeszcze e, no, całkowicie niespodziewany. Ja, proszę Państwa, szczerze zachęcam do przeczytania tej książki. Marzy mi się, że ktoś na jej podstawie napisze jakąś inną redakcję tych czasów z wątkami polskimi być może, że ktoś, poważny jakiś autor, zajmie się polemiką z Gabrielem Ronajem i że z tego dla czytelników wyniknie coś dobrego. Czy tak będzie, nie wiem. Czekajmy na to i miejmy nadzieję, bo no, czas płynie, sprawy się rozwijają w różnych kierunkach, ludzie dalej czytają książki i ciągle się nimi interesują, a ta epoka jest niesłychanie inspirująca. Na dziś to tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia, do usłyszenia.